Witam Państwa szóstego grudnia. Coraz ciekawiej robi się na indeksie WIG dwadzieścia. Niestety tego samego nie możemy powiedzieć o DAX-ie czy S and P pięćset, o tych indeksach za moment. W każdym bądź razie na naszym rodzimym benchmarku doszło wczoraj do naruszenia strefy tysiąc osiemset trzydzieści trzy trzydzieści sześć, czyli znanej nam już zapory podażowej Fibonacciego, posiadającej takie, można powiedzieć, dwukrotne potwierdzenie swojej istotności. Tutaj kształtowały się jednak ważne lokalne punkty zwrotne. W okolicy przebiegała też górna linia kanału. No a wczoraj znaleźli, znaleźliśmy się ponad wskazanym węzłem. Dzisiaj z kolei mamy test mniej znaczącej strefy oporu Fibonacciego tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt osiem i w moim odczuciu tym scenariuszem bazowym po przełamaniu trzydzieści trzy trzydzieści sześć jest w tej chwili kontynuacja ruchu z możliwością przetestowania analogicznej pod względem wiarygodności zapory podażowej tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dwa. Tym samym wykres możemy już właściwie analizować pod kątem dość rozbudowanego układu harmonicznego A, B, C, D. Ta formacja jest zdecydowanie lepiej widoczna na wykresie kontraktów. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o WIG dwadzieścia, na pewno warto już w tej chwili włączyć do analizy wymieniony przed momentem obszar osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dwa. Nie wiem, pięć albo sześć projekcji cenowych i zniesień wewnętrznych koncentruje się w tym relatywnie wąskim korytarzu cenowym. Łatwo to sprawdzić. Tym samym mamy do czynienia z potencjalnie istotnym przedziałem cenowym, gdzie z założenia można spodziewać się wzrostu aktywności podaży, a jeśli takie oczekiwania nie znalazłyby potwierdzenia w faktach, moglibyśmy mówić o kolejnym sygnale technicznym zapowiadającym kontynuację ruchu wzrostowego i wówczas do gry powinno włączyć się szybko zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć, to jest poziom tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, następnie osiemdziesiąt osiem i sześć, poziom tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, no i znany nam już długoterminowy opór techniczny tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dwa tysiące cztery. W pierwszej kolejności jednak na pewno istotny no, w kontekście przebiegu indeksu WIG dwadzieścia w ujęciu średnioterminowym powinien okazać się wynik konfrontacji w tym przedziale osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dwa, gdzie, jak przed momentem zaznaczałem, zazna-, zaznaczałem, można jednak oczekiwać wzrostu presji ze strony podaży. Jeśli chodzi o wsparcia, to na pewno Tutaj należy wyróżnić pokonany wczoraj węzeł tysiąc osiemset trzydzieści trzy trzydzieści sześć. Ta strefa powinna przeobrazić się teraz w lokalną zaporę popytową Fibonacciego. No i w dalszej kolejności bardzo charakterystyczny obszar tysiąc osiemset osiem do tysiąc osiemset dwanaście wytyczony na bazie dwóch zniesień trzydzieści osiem dwa sześćdziesiąt jeden i osiem. Dla osób wtajemniczonych trochę w arkana, jeśli związane z technikami Fibonacciego, nie muszę jakby dodatkowo eksponować tej właśnie strefy cenowej. Wydaje się, że jednak taką przestrzenią bezpieczną dla ewentualnej korekty no, powinien okazać się tutaj ten obszar trzydzieści trzy trzydzieści sześć, ponieważ gdyby indeks ponownie znalazł się w tym korytarzu cenowym obrazującym średnioterminowy trend boczny, podaż mogłaby to odczytać jednak jako sygnał słabości i dla odmiany zacząć wykazywać się większą aktywnością. W tej chwili są próby pokonania mniej znaczącej zapory podażowej tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt osiem. Gdyby to się udało, to indeks powinien w najbliższym czasie przetestować węzeł tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dwa, bardzo ważny opór techniczny, sygnał negatywny w ujęciu krótkoterminowym to powrót poniżej strefy tysiąc osiemset trzydzieści trzy trzydzieści sześć. Kontrakty. Tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na pokonanie strefy czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć. Wczoraj eksponowałem znaczenie tego węzła. Impet ruchu, ruch wzrostowy wytracił swój impet dokładnie w tym właśnie korytarzu cenowym. Dzisiaj otwarcie wypadło w rejonie strefy czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć. Popyt, mówiąc w cudzysłowie, pociągnął temat i w tej chwili transakcje są zawierane już w okolicy sierpniowego maksimum cenowego, czyli tysiąc osiemset sześćdziesiąt. W dalszym ciągu popyt kontroluje sytuację na rynku i tak jak sugerowałem w komentarzach, pierwszy no, niepokojący sygnał to powrót kontraktów właśnie poniżej strefy czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć. Łatwo też sprawdzić, że tutaj wypada zniesienie czternaście i sześć całego impulsu wzrostowego. Jest to zatem dodatkowe wzmocnienie dla węzła Fibonacciego i jeśli bykom nie udałoby się wybronić tej strefy, mogłoby to oznaczać możliwość rozwinięcia się korekty ostatniego silnego ruchu wzrostowego i w takiej sytuacji na pewno warto by było obserwować kontrakty przez pryzmat dużo istotniejszego wsparcia tysiąc osiemset dwadzieścia siedem trzydzieści jeden. W tej chwili też niewątpliwie należy uwzględniać węzeł tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć. W dzisiejszym komentarzu porannym eksponowałem znaczenie tej średnioterminowej zapory podażowej Fibonacciego. Bardzo ważny obszar zbudowany na bazie projekcji średnioterminowego układu X A B C D i z pewnością podaż może z powodzeniem uaktywnić się w tym rejonie. Gdyby było inaczej, pojawiłby się sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego już o takim zabarwieniu średnioterminowym. Nic nowego, jeśli chodzi o DAX. Tutaj istnieje także możliwość rozwinięcia się, czy też ukształtowania się formacji harmonicznej X, A, B, C, D. No ale żeby tak było, to przede wszystkim indeks musi pokonać poziom dziesięć tysięcy siedemset siedemnaście, a od wczoraj jest z tym pewien problem. No i w dalszej kolejności musiałoby dojść do pokonania historycznie potwierdzonego oporu dziesięć tysięcy osiemset czterdzieści pięć, dziesięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt pięć. Wtedy na wykresie pojawiłby się wręcz książkowy układ harmoniczny X A B C D i na pewno pod takim kątem należałoby analizować niemiec, niemiecki indeks DAX. Nic nowego również jeśli chodzi o S and P, chociaż wczoraj popyt wykazywał się większą aktywnością, ale ruch wytracił swój impet w znanym nam już korytarzu dwa tysiące dwieście cztery do dwa tysiące dwieście osiem. Dopiero negacja tej strefy i utrzymywanie się indeksu ponad wskazanym węzłem stanowiłaby zapowiedź kontynuacji ruchu z możliwością przetestowania kolejnej znanej nam już zapory dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć do dwa tysiące dwieście czterdzieści. Nie zmienia to jednak faktu, że to popyt tutaj w dalszym ciągu dyktuje warunki gry, bowiem nadal utrzymuje tezę, że tym pierwszym negatywnym sygnałem w ujęciu krótkoterminowym byłoby dopiero pokonanie strefy dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć do dwa tysiące sto sześćdziesiąt jeden, a więc, no mówiąc w cudzysłowie, mamy tutaj pewną bezpieczną przestrzeń dla ewentualnej korekty, a sytuacja zaczęłaby się zmieniać na niekorzyść popytu dopiero właśnie w momencie pokonania węzła pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt jeden. Dziękuję bardzo.